Cześć, ja nazywam się Jakub Dudkowski, a to jest siedemnasty odcinek Fajterkowa, programu poświęconego grom z gatunku bijatyk oraz ich scenie. Dziś, jak widzicie, trochę inaczej. Pomyślałem, że trochę spróbuję zmienić tę formułę. Może będzie trochę bardziej dynamicznie, ciekawie, mój głos nie będzie taki monotonny, bo nie będę czytał skryptu. Dajcie znać proszę w komentarzu, czy taka forma jest dla Was lepsza, czy może poprzednia bardziej Wam się podobała. Dziś tematy związane głównie z premierą Tekkena osiem, która za nami, ale także wspomnę o sukcesie Lord Venoma na Street Fighter League. Zapraszam!
You win.
Zacznę od tego, że w piątek miałem okazję być na streamie PlayStation Polska, gdzie przez cztery godziny ogrywaliśmy Tekkena osiem, graliśmy z widzami, graliśmy w trybach singlowych i też powiedziałem co nieco o scenie, jakieś ciekawostki, o samej grze oczywiście, no i porzucałem trochę sucharów. I ten stream, z tego co widziałem w komentarzach, na czacie, podobał się ludziom i tam mówiłem w inny sposób niż to, co do tej pory słyszeliście w większości odcinków Fajterkowa. Kolega też mi podpowiedział, że to, w jaki sposób tam mówiłem, było dużo bardziej ciekawe niż to, co jest w Fajterkowie, więc pomyślałem, spróbuję zmienić tę formułę i zobaczymy, jak to wyjdzie.
You win.
Premiera Tekkena osiem odbyła się w nocy z czwartku na piątek o północy polskiego czasu. W przypadku Japonii było to oczywiście rano, w przypadku Stanów Zjednoczonych były to godziny popołudniowe. I na początku, jak można było się spodziewać, były problemy techniczne z serwerami, natomiast deweloperzy dość szybko je naprawili, już po kilku godzinach. I moja teoria jest taka, że taką godzinę wybrali po to, żeby deweloperzy mogli przyjść rano, zobaczyć, ok, są problemy, naprawiamy je i to poskutkowało, dlatego że kilka godzin później te serwery już działały poprawnie i podobno gra się teraz dużo mniej crashuje. Ja sam bardzo mocno czekałem na tę premierę, dlatego że no, w końcu mogę to zdradzić, w końcu mogłem to wrzucić na media społecznościowe. Byłem w zespole, który zajmował się tłumaczeniem Tekkena osiem z angielskiego na polski. Jest to naprawdę coś niesamowitego, dlatego że z tą serią jestem od dziewiętnastu lat. No i być przy tej grze, wiedzieć, co się dzieje, co będzie niedługo, co trafi do graczy, to coś niesamowitego. No oczywiście nie będę się z wami dzielił leakami, bo tego nie mogę, N D A. Natomiast to, na co mam nadzieję, to to, że ta gra, dzięki temu, że została przetłumaczona na język polski, że możecie grać w nią po polsku, sprawi, że będzie w Polsce u nas większe zainteresowanie Tekkenem, jeszcze większe, no bo jakby nie patrzeć, jest to największa bijatyka u nas, ale może być jeszcze większa i na to liczę. Nieoficjalnie dowiedziałem się od Bandai Namco kilka miesięcy temu, że nasz rynek jest bardzo dużym rynkiem w Europie, jeśli chodzi o Tekkena osiem i stąd ta decyzja. Oczywiście mieliśmy też w Tekkenie siedem Lidię, co też było efektem właśnie tak dużego zainteresowania tą grą w Polsce.
You Win.
A skoro premiera Tekkena osiem się odbyła, no to mamy twórców, którzy wrzucają już poradniki i tutaj chciałbym Wam kilka takich osób, kilka takich kanałów polecić. Przede wszystkim chciałbym Wam polecić Level Up Your Game. To jest ekipa, która robiła poradniki do Tekkena sześć, do Tekkena Taga dwa i wiele osób, które obecnie są na scenie, wręcz wychowało się na tych poradnikach. Były naprawdę one bardzo kompleksowe i przede wszystkim polecam Wam film, który wrzucili, który trwa prawie półtorej godziny, na temat zmian systemowych i nie tylko, bo ten film omawia ogólnie, jak wygląda system Tekkena osiem, więc jest to film zarówno dla osób, które dopiero co zapoznają się z tą serią, oraz dla wymiataczy, żeby odświeżyć sobie, jakie zmiany nastąpiły przy przejściu z Tekkena siedem na Tekkena osiem. Drugi kanał to kanał brytyjskiego twórcy King Jae, który wrzucił już kilka poradników do różnych postaci i na pewno będzie dużo streamował i będzie też wrzucał różne poradniki inne, nie tylko te, które do tej pory można obejrzeć na jego kanale. Będzie też pewnie wrzucał filmy, które będą wynikiem kolaboracji z dobrymi graczami, więc na pewno warto śledzić jego kanał. Oczywiście linki do wszystkich kanałów znajdziecie w opisie. Ostatni kanał, który dzisiaj chciałbym polecić, to jest kanał Mainmana. Tak, to jest ten szwedzki gracz, który jest znany z tego, że ma bardzo dobrego manuala, ogólnie ogarnia grę, ma dość duże zasięgi i co ciekawe, tuż przed premierą na kanał Bandai Namco trafił film, który on przygotował, dostał dostęp przed premierą i ten poradnik właśnie nagrał i myślę, że będzie on też służył wielu osobom.
You win.
Dziś nie tylko Tekkenowo. Chciałbym powiedzieć o Street Fighterze sześć i o tym, że Lord Venom, nasz reprezentant i jednocześnie członek zespołu Zero Zero Nation, zakwalifikował się, oczywiście razem ze swoim zespołem, do wielkiego finału Street Fighter League Europe. I ten stream, te rozgrywki będziemy mogli oglądać już w najbliższy piątek. Link do kanału, który będzie je transmitował, znajdziecie w opisie. Start prawdopodobnie o godzinie dwudziestej, więc zapraszam do oglądania i kibicowania naszemu reprezentantowi.
You win.
Na dziś to wszystko. Mam nadzieję, że taki format będzie Wam się podobał. Będę śledził Wasze komentarze, dlatego proszę, dzielcie się swoimi opiniami. Zobaczymy, w którą stronę będzie szedł ten kanał, w którą stronę będzie szł również fajterkowo. Jednocześnie chciałbym Was zaprosić na najbliższe filmy, które się pojawią na tym kanale. To, nad czym teraz pracuję, to unboxing kolekcjonerki Tekkena osiem. Już zacieram rączki, za chwilkę siadam i będę ten unboxing robił. Planuję również niedługo wypuścić nowy odcinek Bitej Godziny i będzie to gra, w którą nigdy nie grałem. Wiem, że jest memiczna, nie wiem o niej zbyt wiele. Zobaczymy, czy będę w stanie grać w nią godzinę, no ale skoro bita godzina, to raczej tak. Więc spodziewajcie się tego materiału. Jeszcze jeden materiał, który teraz jest w przygotowaniu, na który bardzo czekam, to jest film o Tekkenie osiem. I tu Wam zdradzę, to będzie film, który nie będzie recenzją Tekkena osiem. Natomiast dzięki temu, że dostałem kod przedpremierowy od Bandai Namco, mogłem przygotować materiał, który myślę, że Wam się spodoba. On będzie podzielony, tutaj Wam trochę zaspoiluję, na dwie części. Pierwsza część to będzie film informujący o tym, czym Tekken osiem jest. Dla tych, którzy nie wiedzą, którzy zastanawiają się, na co mogą liczyć, kupując grę. Druga część tego filmu to będą opinie różnych graczy ze sceny, czy to komentatorów, czy, czy właśnie zawodników turniejowych, bo chciałem, żebyśmy spojrzeli na to, w jakim momencie jesteśmy. Tekken siedem, no już zamknęliśmy drzwi do tego lobby, Tekken osiem jest, mamy początek budowania się nowej sceny i chciałem spojrzeć na to z takiej właśnie perspektywy. Chciałem poprosić tych, którzy grają dużo lepiej ode mnie, zapytałem ich, czym był dla nich Tekken siedem, jak oceniają Tekken osiem i jak myślą, gdzie ta scena pójdzie. Mam nadzieję, że ten film już niedługo do Was trafi. Czekam jeszcze, aż kilka osób mi podeśle swoje wypowiedzi i to tyle. Dzięki w takim razie, do następnego, cześć.